Witamy w przeglądzie Machinimy, programie, w którym to teoretycznie przedstawiamy premiery filmów z ubiegłego miesiąca, a w praktyce to bywa z tym różnie. Po paru problemach technicznych i organizacyjnych w końcu udało nam się stworzyć kolejny odcinek, w którym przedstawimy Wam produkcję z dwóch ostatnich miesięcy roku 2022. Okres ten obfitował w wiele filmów, dlatego każdy powinien znaleźć coś dla siebie. Gotowi? Proszę wsiadać, drzwi zamykać, jedziemy.
Może, wcale nie potrzebowałem żadnego pucharu sołtysa, tylko potrzebowałem odnaleźć się w odpowiednim towarzystwie. Od razu czuję się lepiej, a więc chodźmy.
Naszą listę przeglądu zaczniemy od filmów Michmacha, który stworzył m.in. druga część sklejankowej serii Przygód Bezimiennego,
Sam popatrz.
a także z okazji Sylwestra pokazanie reakcji Xardasa na imprezę w jego wieży, na którą najwidoczniej nie został zaproszony. Dorley przygotował dwa następujące filmy. Trailer sklejankę przedstawiającą ostateczne przygotowania do starcia ze Śniącym. Wszystko w klimatach gry Demon's Souls.
Uważać! Kruszak!
Potrzebuję broni.
Oraz drugą część serii sklejankowej Przygody Bezimiennego. Kolejna dawka absurdalnych zdarzeń z Bezimiennym w roli głównej.
Ja jestem najlepszy.
Wiedźmin 3. Dziki Gon. Mistrz płatnerstwa. Nilfgaardzki generał odbiera swoją nową zbroję od mistrza płatnerstwa Fergusa. Nie tego oczekiwał. Film od Raelaga.
Co to ma znaczyć? Dokładnie to, co widać.
Zapachniało powiewem jesieni. Wiedźmin Machinima. Relag stworzył także remake swojego dawnego filmu na silniku Wiedźmina 3. Jaskier głosem Zbigniewa Zamachowskiego śpiewa kultową pieśń w wiejskiej karczmie.
Już biało od śniegu, szklą się lodem.
Nie szukaj. Kiedy próbujesz znaleźć dowody na to, że Gomez jednak wiedział. Animacja od Johanna Ingeborga.
Kowatemu dziadowi.
W okresie listopada i grudnia Zbydek kontynuował swoją serię o super epickich przygodach Bezimiennego, dzięki czemu mogliśmy zobaczyć kulisy zdobycia przez Bezimiennego swoich mocy oraz zdradę jego przyjaciół, o której nie miał jeszcze wtedy pojęcia.
Cóż, nie mamy innego wyboru. Niż o tym rytuale. No nie wiem, kurwa, nawet tego zabiję.
A także ostateczne starcie bohatera z Lesterem tuż po tym, jak Bezimienny pokonuje zabójcę nękającego jego nowych sprzymierzeńców.
Że wyrzuciłeś te szmaty. Tylko została mi jedna szmata do wyrzucenia. To było nawet śmieszne, ale do rzeczy, walczmy. Na ciebie, więc to już nieważne.
Gothic 2. Kroniki Łowców, odcinek 4.
Wykorzystaj tą niebywałą szansę od losu i idź albo wkurwiać tego fejkowego lorda Hagena, albo wypieprzaj z miasta i nigdy tu nie wracaj.
Przeszłość. Ignis, Adi i Reg wracają do swojego obozu. Tam Makot i Cycylian dokonują zatrudnienia kolejnych ludzi do swojej grupy.
Opcji mamy znacznie więcej niż ci się zdaje. Kurwa, poważnie? Masz chociaż jakieś hasło twojej zjaranej vendety, czy po prostu stwierdziłeś z nudów, że mnie zabijesz?
Sebę, Saurona oraz bananowego dziadka. Ignis chce odpocząć, ale w tym czasie jednak nie jest mu to dane.
Czarna brama wisi nad miastem, więc po prostu musimy działać.
Łowcy zostają wciągnięci w intrygę, w Khorinis, która kończy się absolutną dewastacją całej okolicy.
Nie potrzebuję bardziej jednego hasła dla zemsty. Jestem w końcu bezmózgim jak sam stwierdziłeś.
Zamieszani w chaos nad miastem są demoniczny Jacob, mistrz moherów i świadków Jehowy, nieudolny Nergal, złodziej osobowości Lorda Hagena, Oktocienisty, pan mroku i obiekt westchnień kultystów. Jeżeli dla was nie robi to sensu, to dla Ignisa tym bardziej. Ignis chce się więc ulotnić z zamieszania, bez głębszej analizy tego nonsensu, a Adi i Makot okradają budżet miejski, bo to miasto i tak przyszłości już nie ma.
O kurwa.
Fabuła zaczyna się tuż po odcinku 30 Ksiągłowców.
Ani się kurwa waż.
Tak, to jest kontynuacja Ksiągłowców.
Wydaje mi się, że słyszałem strzały. Nonsens, jedyne co słyszałeś to moją tragiczną historię. Cieszę się, że obaj się zgadzamy co do jej jakości.
Gothic. Awantura na 24 fajerwerki.
A ja mam jajca, że weź ty ogarnij swoje zielone dupsko i zacznij myśleć, jak mamy się wzbogacić, bo ja to już mam dosyć na zasianie mieszkańców.
Odcinek 7. Usunięta scena. Jedna z usuniętych scen z odcinka 7, awantury na 24 fajerwerki. Dwóch specyficznych rabusiów postanawia wykorzystać okazję i w końcu wzbogacić się po serii nieudanych napadów.
PS, nie sądziłem, że moja pamięć jest tak zajebiście krótka. Pozwól, że ci przypomnę nasze ostatnie sukcesy.
Sandwich, son. Połączenie Metal Gear Rising oraz Team Fortress 2. W rolach głównych Heavy i Scout. Animacja od Wieziesza.
Wstawaj!
Gothic. Jak Gorn. Czy chcecie być jak Gorn? Walison chciałby usłyszeć odpowiedź na to pytanie.
Może chciałbyś wyglądać jak Gorn.
Gothic. Kruk. Kolejne starcie między Bezimiennym i Krukiem. Tym razem od Walinsona.
Ja cię skądś znam.
Gothic.
Jesteś Kor Ander.
Motywacja.
Chcę z tobą ćwiczyć.
Bezimienny postanawia coś zmienić w swoim życiu i zaczyna trenować.
Chcesz zostać silnym wojownikiem, więc szukasz mistrza, który wskaże ci drogę.
Podróżuje po całej krainie, szukając nauczycieli, którzy mu pomogą w tym zadaniu.
Niech tak się stanie. Pamiętaj, duchowa koncentracja i zdrowe ciało sprostają każdemu wyzwaniu.
Film od Patrick Wro.
Naucz się ignorować.
Gothic Bread obdarzył nas dwiema nietypowymi animacjami. Bezimiennego, próbującego pogadać z Balem w obozie na bagnie
Cześć, jestem tu nowy. Chciałbym poznać lepiej wasz obóz.
oraz przedstawienie pewnego wypadku na komisariacie. Gotikowane, znaczy animowane. Kamil Florczyk przed ogłoszonym końcem swojej działalności stworzył jeszcze kilka kolejnych filmów na silniku gry Heroes 3. Są to m.in. o nieszczęśliwym dniu z życia Behemota Steve'a, o pochodzeniu kryształów porozrzucanych po mapie, a także o trudnych sytuacjach wymagających nietuzinkowych rozwiązań lub czarów. Pierwszy i ostatni film świąteczny. Czasem naprawdę chcielibyśmy dostać ten jeden wspaniały prezent na święta, który odmieniłby nasze życie. Niestety, czasem musimy sobie radzić z rzeczywistością, jak bohater filmu świątecznego od Tukomiksa.
Nagrodę.
Nowy sezon Minecraft Czas, Przebudzenie nadszedł. Po 7 latach od rozpoczęcia serii przez Craft Shade'a, nowy zespół jest bliżej zakończenia historii niż kiedykolwiek. Dwa pierwsze odcinki sezonu przedstawiają nam rozdziały, które łączy spotkanie Hansa i Dymitra. Siły, których nie rozumieją, wskazują im drogę wiodącą do wojny. Wojny z samym sobą. Richard 5.
Troszkę się stresuję, stary. Nie bój żaby, John.
Amuletto de la Revolte Part 2.
Nadchodzi.
Richard dociera do głównej bazy piratów. Z pomocą grupy moralistów oraz podejrzanego maga planuje ich wybić, odzyskać amulet i wyzwolić wyspę, a to wszystko w jednym odcinku.
My z kolegą... Kolega pożyczy. Mamy ofertę taką pewną.
Richard 6. Pornografia duszy. Richard w końcu powraca z amuletem na wyspę Diabła. Wielki mistrz po usłyszeniu niepokojących wieści o szatanistach wyjawia bohaterowi sposób, by dowiedzieć się więcej o dziwnej roślinie oraz samych sługach diabła.
Nie chcę więcej tego powtarzać. Już, już, uspokój się. Idź się prześpij, to będzie ci lepiej. Jutro omówimy sprawę dotyczącą Malibu Paradise.
Richard wyrusza zatem nocą, by spotkać się z duchem dawnego przyjaciela mistrza.
Malibu Paradise co? Weź, ja idę z rana oddać ten amulet, co mam oddać.
Zjawa wyjawia przerażające wieści oraz dziwny rytuał, a to dopiero połowa odcinka.
Nie. Zaczekasz w obozie, rozumiesz? Nie wiem, zastanowię się. Richard, ogarnij się!
Domyślam się, że Wiktor napowiadał tobie różne rzeczy o mnie.
Grzech Kalifornia Grzech. Sims 4 Machinima Rest in Peace. Anulowany ambitny projekt autorstwa Lee Van Sheparda miał być filmem erotycznym, z wieloma elementami z innych gatunków, a sama historia opowiadałaby o Tonym, który w ciężkiej sytuacji życiowej postanawia wyjechać z rodzinnego miasta i szukać szczęścia w Los Angeles.
Pachnie tostami. Jeszcze dopełnić i jest Śniadanie tosty, obiad tosty, kolacja tosty. Jak brata. Jakie słodkie.
Z projektu zachowało się pół godziny gotowej części filmu, którą można obejrzeć na kanale autora.
Co? Wiktor mówił, jaką zgrabną paczką byliście na studiach. Trzęśliście tamtą budą jak ta lala.
Ostrza, sezon pierwszy, odcinek 5. Echa przeszłości. Piąty odcinek serii Ostrza od Anteriego. Nicolas i Benjamin docierają do stolicy, gdzie dowiadują się, że Edward został aresztowany. Okazuje się, że za wszystkim stoi pewna postać z przeszłości grupy, która nie zawaha się przed niczym, by zemścić się. Rice w tym czasie przygotowuje się do starcia z ludźmi barona.
Walczę już tak jak kiedyś. Nie wiem, jak to
Oj, no już nie.
Wigilia z Wacławem Rangerem oraz najserdeczniejsze życzenia od niego dla Was.
Przygotowywuję prezent dla twojego ojca. To masz lepszy pomysł,
A na koniec wieści z naszego podwórka.
Pospiesz się.
Mamy informacje o kontynuacjach oraz ciekawostki o pewnej serii parodii gry Grand Theft Auto San Andreas.
Przede wszystkim wejdę. To nawet dobrze, bo usprawiedliwiłem zdrowie.
GTA San Andreas, Rychu, było serią stworzoną przez Kazuya 256, parodującą fabułę gry.
Szybko, sensu. To dobrze, bo wziąłem tylko na wypadek balansowy Takim wozem to ja się wozić.
Z biegiem czasu z gameplayu rozwinęło się w pełnoprawną machinimę.
Już taką scenę z tego
Wiele osób próbowało swoich sił w kontynuacji tej serii od momentu, gdzie oryginał się zakończył. Ostatnio para osób z lepszym skutkiem kontynuuje opowieść Rycha.
Wszystko zgodnie z planem.
Jest to duet Zardzewiałego i El Patrico, którzy wspólnie naprzemiennie tworzą odcinki, a także Kreator 7, który w pojedynkę przedstawia swoją wersję dalszych wydarzeń.
Pora stąd się zabrać. Znajdziemy odpowiedni Zatrzymali się na przejeździe kolejowym.
Jeśli ktoś z Was znał oryginalną serię i chce poznać kontynuacje alternatywne lub gustuje po prostu w parodiach gry Grand Theft Auto San Andreas, to polecamy zapoznać się z wymienionymi autorami.
Inaczej by se musieli sami maj z Paryża. Zwykła pieszała mi i zmieniłam
Linki oczywiście znajdują się w opisie.
Do Burger Kinga?
Es ist Zeit, hier mal wieder.
A teraz sprawdźmy premiery u naszych sąsiadów. Der Überraschungsgast. Gothic Weihnachten. Xardas nie może znieść świąt, a potem zastaje w swojej wieży niechcianego gościa. Film autorstwa Jorgensona.
Da liegt ein toter Dämon. Was ist hier eigentlich los?
Opowiedz mi historię. Gothic Meme. Kiedy przyłapujesz starego nekromantę podczas jego dziwnych zainteresowań.
Решил пойти посрать.
Film od Larmowa.
В сортир дорогу, начал он горшок искать.
Ognisty Smok. Gothic Meme. Oko Innosa to potężny artefakt, który zmusi nawet największe sługi Beliara do szczerości. Brutalnej szczerości. Film od Larmowa.
Я Феоматар.
Не могу сказать, что я в чем-то специализируюсь.
Gothic 2 Night of the Raven.
Охота, ковка, алхимия, конное дело, воровство.
Fun Trailer. Fanowski trailer Gothic 2 Noc Kruka autorstwa Witizny.
Я сделал все.
Potańcówka w krypcie. Gothic Machinima. Bohater serii Opowieści z krypty autorstwa Lorda Archola spędza Sylwestra wraz z przyjaciółmi w swojej krypcie, a jego dziewczyna tańczy jak szalona. Film jest parodią jednej ze scen z Twin Peaks. Miecznik z Północy, odcinek trzeci. Oni są za mną. Trzeci odcinek Miecznika z Północy. Nowa kampania Audrika, banda złożona z nieumarłego kupca, młodego łucznika, ducha brata oraz samego przeklętego miecznika połączona wspólną chęcią zemsty.
С ним все хорошо. Правда, он вынужден теперь лежать в кровати и под лекарства, которые он чертовски ненавидит.
Zemsty na kulcie ludu Chromanina. Tak niezwykła grupa musi ukrywać swoją tożsamość i cel, jakim jest podróż do Górniczej Doliny. Są obserwowani nie tylko przez potencjalnych wrogów, ale także istoty, które mają własne motywacje i cele, którym Audric może się przysłużyć.
Не смей так говорить. Твоей вины тут нет.
Jean Pic. Poprzedni opiekun starego obozu, Jean Pic, po śmierci żony przeszedł na emeryturę. Nie trwała ona jednak zbyt długo.
Ты стоишь, как дуб девственный.
Pod koniec roku Evil Seven był bardzo produktywny. Zerknijmy na niektóre z jego filmów z tego okresu. Bohater nagle znajduje się w komorach testowych Aperture Science. Jak się tam dostał? Czy uda mu się poskromić moc portali?
Diese verfluchten Magier.
Till nie chce jeść swojego śniadania. Matka opowiada mu więc dziecięcą historię o Kasparze Zupie.
Aber Mami. Und
Xardas budzi się w świątyni Śniącego. Co czeka go tam na dole? I gdzie jest demon?
Boah, das stinkt hier wie bei meiner Großmutter.
Cool, was?
Gorn ma nowego drona i pokazuje go naszemu bohaterowi.
Dachte, ich gönn mir mal was.
Gothic 2 obchodzi dziś swoje 20. urodziny. Xardas ma jednak jeszcze kilka przygotowań do wykonania. Podczas gdy bohater walczy z paladynem Lotharem, Team Rocket potajemnie pracuje nad nowym planem. Czy tym razem uda im się pokonać naszego bezimiennego bohatera?
Noch stärkeres Pokémon hat.
Ein Mega-Glurak?
Nasz bezimienny bohater został zaproszony na przyjęcie świąteczne w klasztorze. Na drodze jednak staje mu Pedro, uparty bramkarz.
Welches die kalte Luft aus Nordmar herbeiführt.
Drugim bardzo aktywnym twórcą zza zachodniej granicy jest Khorinis Pictures. Oto niektóre z jego filmów. Adventure Wilderness Khorinis to seria dokumentalna na kanale telewizyjnym Khorinis Myrtana Nature Channel, MNC, której gospodarzem jest Drax Łowca. Powstały dwa odcinki poświęcone kolejno ścierwojadowi oraz cieniostworowi.
Forschen Sie unentdeckte Geheimnisse.
Rette die Welt, Watras fit Xardas, Gothic Eurobeat. Ratuj świat to Gothic Eurobeat autorstwa Khorinis Pictures. Xardas oraz Watras wysyłają Bezimiennego, by uporał się z kolejnymi zagrożeniami.
Klingt gut.
Xardas und Held im Studio, Gothic Sketch. Xardas i Bezimienny budują beat w studio Khorinis Pictures.
Ja, Mann, das klingt nice.
Wassermagier Diss Track, Feuermagier, Gothic Hip Hop Rap Battle. Magowie Ognia postanowili stworzyć ognistą odpowiedź na utwór Magów Wody.
Die Herrschaft über Eis.
Die Taverne zur Toten Harpie, Wino, featuring Rukhar and Randolph. Wino i jego kumple od picia śpiewają o swoim ulubionym miejscu na wyspie.
Und sitzt mit seinen Liebsten zusammen.
Besinnliches Weihnachtsfest bei dem Feuermagier, Gothic Weihnachten. Obdarowanie magów ognia w klasztorze w najświętszy dzień.
Die Bescherung. Letztes
Orcs Rappen in Dry Styles, Gothic Skit. I na koniec orkowie eksperymentują ze stylami hip-hopu.
Gern die Kiefer und singe dabei Sauflieder.
Ostatnim twórcą w tym odcinku jest Crazy Do Gaming, który także aktywnie spędził te 2 miesiące. Pablo Escobar. Pablo wyrusza wraz z towarzyszami ze straży na patrol. Napotykają bandytów, z którymi szybko się rozprawiają. Pablo odnajduje przy nich list, którego zawartość sprawia, że zaczyna dziwnie się zachowywać. Jakaś mroczna siła kieruje go do Jarkendaru.
Mella, das ist
Misja Garond. Wyprawa do Górniczej Doliny. Po tym jak statek paladynów zostaje uprowadzony przez Bezimiennego, Lord Hagen nie ma innego wyjścia jak wyruszyć z odsieczą do Górniczej Doliny, z nadzieją na uratowanie załogi zamku.
Oh nein, nicht schon wieder.
Crazy Do Gaming stworzył również dwa krótsze filmy. O Torusie, który stracił nerwy,
Wie deine zu bekommen. Was?
i o Felanie, który denerwował sąsiadów.
Na, hör mal, wer da...
Na koniec tradycyjnie przedstawiamy pozostałe filmy. Mamy tutaj m.in.
Erheben wir die Krüge, sind nie des Saufens müde. Wir stoßen an auf Hollands Bier.
Denn dafür sind wir täglich hier.
Erheben wir die Krüge, sind nie des Saufens müde.
Wir trinken Bier und Met und Wein.
Denn Bier und Met und Wein sind fein.
To tyle na dziś. Jeśli chcesz mieć pewność, że twój film pojawi się w kolejnym przeglądzie Machinimy, napisz do nas wiadomość e-mail na adres znajdujący się na naszym kanale, bądź wiadomość prywatną na Facebooku. Trzymajcie się i do następnego. Cześć!
Das hier, das schmeckt uns so. Ho, hey, ho, Holland 4, oho.